Siemanko, z tej strony ASAX, a to jest kolejny odcinek z CaseHuga. Dzisiaj mamy naprawię 4 koła dolców, no i mamy nowy event. W końcu nowy evencik, Pumpkins Revenge. No i co? No, nowy evencik, nowe skrzyneczki, ale zanim przejdziemy, standardowo klikamy tutaj plusik, wpisujemy kodzik ASAX, wtedy macie plus 20% na doładowanie i jeden bonusowy powitalny dolar. Możecie płacić kartą, skinami, giftcardami, krypto, blik, Trustly i Skrill. Darmowa case, Discordowa, Steamowska skrzynka, bonus case, jak wpłacacie to dostajecie. No i wood case'ik, pierwszolevelowa skrzynka za darmo co 24 godziny do odebrania. Także co, let's go. Spectre. Spectre za dolarka, a na Jokerze za 42. Bayonet Tiger Tooth do wydropienia, Chanticos, Fire, Neon, Nowa Rewolucja, Neon War, Fever Dream i Black Lotus. Także co, let's go. Dobra, przyspieszymy to trochę. Sell. Cyk. Dobra, jeszcze raz. O Jezu. Dobra. Next. Halloween. Co tutaj mamy? Flipa Tiger Tootha, Crimson Weba, Case Hardened Kukri. Okej. Spoko. Kukri. Spoko. Empress. Już nie siadło. Crimson. Spoko. I syk. Dobra. Next. Pumpkin. Jakoś tak. Skeleton Doppler faza 4, Bayonet Gamma Doppler faza 2, Be the Monster, Fade, Tiger Tooth i Boomka. No okej, po dwie. Trzy. Boomka. Przedostatnia. Trick Me. Karambit Doppler faza 2, Gamma Doppler Emerald. Faza trójka, Fejdzik, karambity, nie karambity. Raz. Dobra, dwa razy. Ała. Dobra. I ostatnia. Chyba zostaje nam tylko tak zakręcić. Ruby. To 5. Dobra, tak w miarę. Dobra. Wymienimy jeszcze tutaj. 469 koła. Sushi Master.
Dobra, dobra. Case battle.
All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your CS2 loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best CS2 skin exchange! Use the promo code on screen to get some free
Chciał po 10 wszystkich. 20. Dwie musi mieć. Dobra, no to musimy trochę spasować z tymi. Dobra, jest. Dobra, to tak lecimy. No i co? Let's go. Chantiko na dzień dobry, spoko. Noir. Okej, Print Stream. O, Ursusik. Spoko, Tiger Tooth. Fejdzik. Okej. Dobra, teraz najważniejsze skrzyneczki. Sypnij mi tu. Fejdzik, let's go. Karambit, let's go. Dobra. Teraz idziemy na plus. Tylko. Karambit Tiger Tooth.
Talon. Spoko, podbita. No i gucik, dobra. Ile z tego? 1120 dolców. Spoko. Także co? To było tyle. Dzięki za oglądanie. No i co? Wbijajcie, grajcie, wygrywajcie. Z kodzikiem ASAX. Na razie.